Cześć, z tej strony Łukasz. Dzisiaj sprawdzimy gierkę z 97 roku, która wyszła tylko na Nintendo 64 i na PC-ty z dopałką 3dfx z Voodoo 1. Bez akceleratora tej gry w tamtych czasach nie można było odpalić. Zobaczmy, jak to się różni wizualnie na konsoli i na kompie z akceleracją Voodoo. Zapraszam. Włączymy najpierw demo, bo nie mam niestety oryginalnej wersji na PC. Jak widać, kultowy znaczek 3dfx-a się włącza na początku. I oczywiście tutaj gra chodzi z rozdzielczością 640 na 480. Teraz włączmy na Nintendo. A więc jak widać, tutaj już rozdzielczość jest dużo niższa. Dużo gorzej to wygląda. Drugą sprawą to jest sterowanie, bo na przykład na klawiaturze z myszką dużo lepiej według mnie się gra niż na padzie wynalazku od Nintendo. Ale zaraz zobaczymy, jak to będzie. Spróbujemy najpierw na Nintendo odpalić. To się tu włączało. Start. OK. A więc jak widać, graficznie na Voodoo wygląda dużo lepiej. I te sterowanie na Nintendo to jest tragedia. Na tym padzie. I tutaj przeciwnicy to są jakieś roboty. Nie ma krwi. Wiadomo, Nintendo miało na to cenzurę. Teraz sprawdzimy na PC-cie.
Według mnie na PC sterowanie jest dużo lepsze. No i wiadomo, jakość grafiki jest też dużo lepsza. I tutaj już mamy normalne postacie i jest krew. Tutaj znowu mamy roboty. Bez krwi. Sterowanie jest straszne. Powiem szczerze, że na PC nie dość, że sterowanie jest dużo lepsze, grafika dużo lepsza i według mnie chodzi to dużo płynniej. Na Nintendo jest obraz taki jakiś za mocno rozmyty według mnie. Ale jak widać, chodzi to w miarę płynnie.
Dobra, to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Wiadomo, w tamtym czasie nie było innego wyboru. Albo granie na Nintendo 64, albo komputer z akceleratorem Voodoo. To na dzisiaj wszystko. Na razie, cześć.